Cześć kochani, witam Was w aktualizacji mojej tutaj ścianki sprzedażowej. No i tak, mam, kochani, dla Was jeszcze lepszą promocję niż do tej pory, dlatego że wszystkie wyzwania, które tutaj możecie zobaczyć, takie pojedyncze i tak dalej, są one, kochani, za dwa złote. Tam u góry te większe jakieś właśnie, tutaj mamy wyzwanie pięć tysięcy pięćdziesiąt, czy planer posiłków, czy właśnie przekładki do segregatora, to one są, słuchajcie, za cztery złote. Jeśli chodzi o tutaj te wyzwania dwanaście miesięcy, czarno-białe oraz złoto-białe i mieszane, są one za, uwaga, dziesięć złotych za cały właśnie zestaw dwunastu miesięcy. Wszystkie gry, wszystkie właśnie jakieś um, zdrapki, nie zdrapki, to one zostają tak jak były, między innymi gry w zestawach z kopertami, pionkami, kostkami są za dwadzieścia, a właśnie zdrapki są za sześć złotych. Więc jeśli jest ktoś zainteresowany tą promocją, to zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Facebooka, tam wszystkie ceny będą podane i tam możecie składać zamówienia w wiadomościach prywatnych na Messengerze.